Porady, pytania i odpowiedzi. Powiatowy Rzecznik Konsumentów Mieszkańcom Powiatu Włocławskiego w Radiu Hit.
Ewelina Baczyńska. Zapraszam do wysłuchania kolejnej audycji z cyklu Powiatowy Rzecznik Konsumentów Mieszkańcom Powiatu Włocławskiego.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Tydzień temu rozmawialiśmy ogólnie o pojęciu konsumenta, o umowie sprzedaży. Dziś poruszymy temat reklamacji, co w sytuacji, gdy zakupiliśmy towar, a nie jesteśmy z niego zadowoleni.
Pojęcie reklamacji znamy wszyscy i często z niej korzystamy zapewne. Nie każdy z nas sobie jednak zdaje, że reklamacją jest tak samo dochodzenie roszczeń z tytułu tak zwanej rękojmi, jak i gwarancji. Żeby umieć dochodzić swoich praw, należy dobrze wiedzieć, jak one wyglądają. Jeśli chodzi o rękojmię, to sprzedawca odpowiada z tytułu rękojmi, jeżeli wada fizyczna zostanie stwierdzona przed upływem dwóch lat, a gdy chodzi o wady nieruchomości, przed upływem pięciu lat. Roszczenie o usunięcie wady lub wymianę rzeczy sprzedanej na wolną od wad przedawnia się z upływem roku, licząc od dnia stwierdzenia wady. Jest to ważna zmiana, bo jeszcze niedawno, jeżeli spóźniliśmy się z tym roszczeniem o dwa miesiące od chwili jej wykrycia, to traciliśmy uprawnienia. Nowe regulacje prawne wydłużają ten okres do roku. Oczywiście upływ termin do stwierdzenia wady nie wyłącza wykonania z tytułu rękojmi, jeżeli sprzedawca wadę podstępnie zataił. Cóż możemy zrobić, jak mamy towar, który jest wadliwy? Jeżeli rzecz sprzedana ma wadę, kupujący może złożyć oświadczenie o obniżeniu ceny albo o odstąpieniu od umowy, chyba że sprzedawca niezwłocznie i bez nadmiernych niedogodności dla kupującego wymieni rzecz wadliwą na wolną od wad albo wadę usunie. Ograniczenie to jednak nie ma zastosowania, jeżeli rzecz była już wymieniona lub naprawiona przez sprzedawcę, albo sprzedawca nie uczynił zadość obowiązkowi wymiany rzeczy na wolną od wad lub usunięcia wady. My jako konsumenci mamy dodatkowe prawo, to znaczy zamiast proponowanego przez sprzedawcę usunięcia wady żądać wymiany rzeczy na wolną od wad, albo zamiast wymiany rzeczy żądać usunięcia wady, chyba że doprowadzenie do zgodności z umową w sposób wybrany przez kupującego jest niemożliwe albo wymagałoby nadmiernych trudności. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz z tej grupy przepisów. Odstąpić od umowy możemy tylko w sytuacji, kiedy wada jest istotna. To też powoduje częste problemy w praktyce naszej, że żądamy wymiany towaru od wad w sytuacji, kiedy ta wada nie jest istotna, czyli kiedy nie ma wpływu na ten nasz towar takiego, ażeby nie można byłoby z niego korzystać w sposób w umowie określony.
Jaki jest termin reklamacji?
Dzisiejsze przepisy kodeksu cywilnego mówią wprost, że jeżeli kupujący będący konsumentem zażądał wymiany rzeczy lub usunięcia wady albo złożył oświadczenie o obniżeniu ceny, określając kwotę, którą cena ma być obniżona, a sprzedawca nie ustosunkował się do tego żądania w terminie czternastu dni, uważa się, że żądanie to uznał za uzasadnione. Ten przepis pozwala nam w sposób uproszczony wtedy dochodzić swoich roszczeń, kiedy sprzedawca, przedsiębiorca milczy. Jest jeszcze inna dość doniosła regulacja, a mianowicie to też jest istotna zmiana od stanu prawnego obowiązującego praktycznie do końca ubiegłego roku. Jeżeli kupującym jest konsument, a wada fizyczna została stwierdzona przed upływem roku od dnia wydania rzeczy sprzedanej, domniemywa się, że wada lub jej przyczyna istniała w chwili przejścia niebezpieczeństwa na kupującego. Tak więc nie będziemy musieli do roku od chwili kupiliśmy dowodzić, że towar jest zły. Wystarczy, że wykażemy, że jest wada i to druga strona, profesjonalista, ma nam potwierdzić, że towar był zgodny z umową od samego początku. Tak ogólnie, Jeżeli chodzi o przepisy i procedury dotyczące reklamacji z tytułu rękojmi, w odniesieniu do gwarancji należy wskazać, że, tak jak mówiliśmy już tydzień temu, roszczenia te najczęściej nie są kierowane do sprzedawcy, choć mogą być, jeżeli udzielił gwarancji, ale do producenta. Natomiast treść tego zobowiązania gwarancyjnego wynika z indywidualnej udzielonej gwarancji. Zatem za każdym razem należy dobrze się zastanowić, wczytując w treść gwarancji lub innego oświadczenia, z którego wynika obowiązek gwaranta, co możemy zrobić, w jakim terminie, co jest po prostu dla nas korzystniejsze.
Jak wygląda sytuacja reklamacji wśród mieszkańców powiatu włocławskiego?
Jeśli chodzi natomiast o mieszkańców naszego powiatu, powiatu włocławskiego, to proces reklamacyjny i przedmiot zwłaszcza reklamacji najczęściej się koncentruje wokół wad obuwia, odzieży, sprzętu elektrycznego, często zakupów używanych pojazdów. Jeśli chodzi o najbardziej typowe problemy i pewne rady, dzięki którym można unikać niepożądanych sytuacji, to w zależności od towaru mógłbym wskazać. Jeśli chodzi o zakupy obuwia, często w ogóle przy zakupie nie interesuje nas data produktu, nie sprawdzamy przeznaczenia towaru. Warto wtedy doinformować się u sprzedawcy, czy dany towar możemy użytkować na zewnątrz, wewnątrz, kiedy towar został wyprodukowany, czy on już podlegał jakimś procesom fizycznym z tym związanym, jeżeli dość długo leży na półce. Jeżeli chodzi o odzież, to zawsze zwracajmy uwagę, jeżeli już kupujemy i użytkujemy dany towar, jaka jest informacja w treści metki lub inne ograniczenia w jego użytkowaniu. To potem może pozwolić nam uniknąć sporu. Na przykład, jeśli dany towar ma wyraźne ograniczenia co do temperatury prania, et cetera. Sprzęt elektryczny. Ze swojej praktyki często obserwuję, że przyczyną odmawiania zgłoszeń reklamacyjnych sprzętu elektrycznego, telewizorów, urządzeń typu laptop, smartfon, to jest zarzut, że urządzenie miało kontakt z cieczą. Często konsumenci wskazują, że według ich oceny ten stan faktyczny wcale taki nie był. A żeby zabezpieczać przed takimi zdarzeniami, dobrze przed oddaniem urządzenia do reklamacji, do załatwienia, sporządzić dokumentację fotograficzną w miarę możliwie dobrej jakości. Ale ochrona konsumentów to nie są tylko rzeczy nowe, stosują się także do rzeczy używanych. Jeśli się inaczej nie umówiliśmy, to także sprzedawca rzeczy używanej, o ile jest przedsiębiorcą, odpowiada wobec konsumenta. Ta odpowiedzialność za wady jest ograniczona w czasie, no chyba że strony się inaczej umówiły i nie może być krótsza niż jeden rok. Problemem praktycznym, z którymi ja się zetknąłem, zwłaszcza przy używanych pojazdach, które nabywali mieszkańcy powiatu włocławskiego, dotyczyły sytuacji, w których kwota zapłacona sprzedawcy była różna od tego, co dokumentowano. Zazwyczaj obydwie strony godziły się w chwili transakcji, że w dokumentach będzie niższe, z tego tytułu sprzedawca coś opuści w cenie, obydwie strony będą zadowolone. To zadowolenie działa tylko do momentu, do którego nie przyjdzie problem z samochodem. Jeśli nasz konsument próbuje zwrócić wtedy ten pojazd, który ma wady często istotne, powstaje problem, jaką kwotę naprawdę zapłacił. Miałem przynajmniej kilka takich skarg i rzeczywiście konsumenci mieli trudność. Chcieli rozwiązać umowę, a przedsiębiorca zwracał im cenę na przykład, czy chciał zwrócić cenę o tysiąc czy o dwa mniejszą, bo tyle dokładnie wynikało z dokumentów. I jeszcze jedna rzecz, na którą byśmy skończyli te rozważania odnośnie reklamacji i gwarancji, a mianowicie co wybrać, reklamację czy gwarancję. Kiedyś było to dość istotnym problemem, bo w poprzednim stanie prawnym, w sytuacji, kiedy konsument zdecydował się na zgłoszenie roszczeń reklamacyjnych, praktycznie była zamknięta droga gwarancji i odwrotnie. Dzisiaj ustawodawca to zmienił i wprost mówi, że kupujący może wykonać uprawnienia z tytułu rękojmi za wady fizyczne rzeczy Niezależnie od uprawnień wynikających z gwarancji. Wykonanie uprawnień gwarancji nie wpływa na odpowiedzialność sprzedawcy z tytułu rękojmi. A więc możemy dwoma środkami działać jednocześnie i próbować dochodzić swoich racji, tak na przykład od producenta, jak i od sprzedawcy.
Porady, pytania i odpowiedzi. Powiatowy Rzecznik Konsumentów Mieszkańcom Powiatu Włocławskiego w Radiu Hit.